Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy serię sto równa się X. Trwa seria jedenasta i mamy już część piątą tej serii. Na pierwszy odcinek wkład to był sto złotych i lecimy tak po kolei. Wygrana na pierwszym odcinku jest wkładem na drugi i tak dalej. Na czwartym odcinku, właściwie na czwartej części tej jedenastej serii wygrane było osiemdziesiąt dwa złote. Dlatego dzisiaj na część piątą to jest właśnie nasz wkład i postawiłam dzisiaj na zdrapki o pokrewnych zasadach. Kupiłam wyłącznie zdrapki, w których mamy wygrywające liczby i Twoje liczby. We wszystkich są te same zasady, no czasami oprócz tych wygrywających liczb szukamy jednego lub dwóch wygrywających symboli, ale generalnie chodzi w nich o to samo. Mam dziesięć zdrapek, pensję za dwa, dużo kasy za pięć, srebro, złoto, green money i czas na premię. To są łącznie cztery za pięć złotych, cztery za dychę, wygrywamy płynne złoto, pięćset tysięcy w banku i kokosowa fortuna i za dwadzieścia super mega pensja, łącznie osiemdziesiąt dwa złote. I przypominam, to co dzisiaj wpadnie będzie wkładem na część szóstą, także mam nadzieję, że, w poś-, że wśród tych dziesięciu zdrapek znajdują się jakieś wygrane i część szósta się odbędzie. Trzymajcie kciuki, ja delikatnie przybliżę i zaczynamy. I lecimy po prostu od najtańszych zdrapek. Mamy pensję za dwa złote z numerem dziewięćdziesiątym ósmym i każda wygrana na wagę złoto, każda wygrana daje nam wkład na przyszły odcinek. Szukamy jedenaście i dwadzieścia siedem. Mamy dwadzieścia trzy, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem i pensja. No to ta nasza jedynaczka za dwa złote. Niestety dzisiaj pusta. Zdrapki za piątkę. Zacznijmy od czasu na premię z numerem drugim właśnie. I tutaj szukamy oprócz wygrywających liczb portfela dającego przypisaną kwotę, a szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Patrzcie, same dwudziestki. I czy tutaj też będą się pojawiać? <laughs> Pierwszy obok dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden. No nieźle obkrążyli na start. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, siedemnaście. No to może chociaż portfel, jak te dwudziestki takie nietrafione. dwadzieścia sześć i trzynaście. No nie. Na razie dwie pierwsze okazały się puste. Następna za pięć. Green Money numer trzydzieści siedem. Tutaj oprócz liczb poszukamy worków. Mamy tutaj dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, jedenaście i siedem. I mamy dwadzieścia dziewięć, dwa, siedemnaście, trzydzieści jeden i trzynaście. No oby nie było zera, bo skończymy na piątej części, a chciałabym jeszcze tą serię trochę przedłużyć. Dobra, tutaj dwa pierwsze rzędy bez wygranej. dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, sześć i, i trzy. No na razie, na razie bez sukcesu. Srebro, złoto, numer czterdziesty. Tutaj oprócz liczb szukamy worków dających przypisaną kwotę. Też dwadzieścia siedem, dziewiętnaście. <laughs> Nawet dwie takie same pierwsze liczby jak w tej poprzedniej. dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden. I mamy trzydzieści dwa, siedemnaście, dwa, dwadzieścia dwa i sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, trzy, dwadzieścia dziewięć i dwanaście. Miał być taki fajny, tematyczny odcinek, ale na razie moje liczby nie są wygrywające w ogóle. Dobra, jeszcze jedna za piątkę, dużo kasy, numer czterdziesty. Tutaj szukamy oprócz, oprócz liczb plików. dwadzieścia, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa i osiemnaście. No, czekam na przełamanie i mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem. No, jest wygrana. Będzie, będzie część szósta. No i teraz zaraz się okaże po wydrapaniu wszystkich zdrapek, za jaką kwotę sześć i ostatnie mamy dwadzieścia sześć. Także wygrana tylko pod dwudziestką ósemką pięć złotych. Ale jest D D. Także mamy pierwsze pięć złotych i idziemy do zdrapek za dziesięć. Zacznijmy od płynnego złota, bo mam z najwcześniejszym numerem. Numer dziewiąty. Szukamy oprócz liczb worka albo złota dającego dwukrotność. I lecimy z tą zdrapką. W drapaniu jest po prostu <laughs> okropelna, ale zobaczymy. Może zawartość wynagrodzi. dwadzieścia osiem, siedem, jeden, dwanaście i dziewięć. I co my mamy tutaj? dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, dwa, piętnaście i trzynaście, dwadzieścia jeden, jedenaście, osiemnaście, osiem i cztery, trzydzieści dziewięć, no ręka już boli, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć i szóstka. Został ostatni rząd. dwadzieścia sześć, trzy, dwadzieścia dziewięć, pięć i dwadzieścia cztery. No nie, zdrapka nie wynagrodziła wcale trudów. Także tutaj też pusto. No na razie te zdrapki dzisiaj bardzo, bardzo oporne. Wygrywamy z numerem dziesiątym. Będziemy szukać oprócz liczb koszulki albo buta dającego dwukrotność. trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dwa. Głównych już nie ma. Całkiem niedawno padła ostatnia z nich, więc polujemy na coś niższego. trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden i czternaście, dwadzieścia dziewięć. O wow, gol. Pierwszy raz mam ten symbol. dwadzieścia cztery, szesnaście, dziewiętnaście. Pod golem dziesięć złotych, mnożące wygraną razy dwa, więc zdrapka daje nam dwadzieścia złotych. Kontrolne D D. Super, bardzo, bardzo się cieszę. Pierwszy raz zobaczyłam ten bucik. No i mamy dwadzieścia złotych w tej zdrapce, więc no już nie ma aż takiej tragedii. Kolejna kokosowa fortuna z numerem dwudziestym tutaj. Oprócz liczb szukamy pliku albo kokosa dającego dwukrotność. No w tej zdrapce już dłuższy czas nie ma żadnych głównych, dlatego w ogóle bardzo dawno jej nie drapałam. Widzę, że na innych kanałach też się nie pojawia. Ale pasowała dzisiaj do tematu odcinka, więc wzięłam, czemu nie. dwadzieścia osiem, jeden, czterdzieści dwa, trzy i trzydzieści cztery. Mamy dwadzieścia trzy, cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden i trzydzieści sześć, czterdzieści, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery i trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, pięć, piętnaście, trzydzieści siedem, jedenaście, ostatni rząd, dwa, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzydzieści osiem i osiemnaście. Kontrolne, różne, wygranej niestety nie ma. I muszę zmienić drapak, bo ten się ewidentnie stępił. Zostały nam dwie zdrapki. Ostatnia za dziesięć złotych. Tutaj z numerem dwudziestym drugim będziemy szukać albo złota, albo banku dającego dwukrotność. No i wygrywających liczb. Zdrapka pięćset tysięcy w banku. No i patrzymy, czy jeszcze uda się coś wyskubać. dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dwa, pięć i dwa. I szukamy. dwanaście, jeden, trzy, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, sześć i szesnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dziewięć, dwadzieścia cztery i dwadzieścia dwa, jedenaście, dwadzieścia osiem. Już myślałam, że nic nie wpadnie, ale jest. piętnaście, osiemnaście i cztery. Także jedna wygrywająca liczba i daje nam dwadzieścia złotych. Fajnie. Fajnie, że nie zwrot, tylko coś więcej. No to ostatecznie nie jest tak źle i została jeszcze jedna super mega pensja z numerem siódmym. Tutaj oprócz liczb możemy jeszcze tylko znaleźć napisy. No ale głównej już tej zdrapce nie ma, więc co najwyżej pojawi się jeden zamiast dwóch. Szukamy dwanaście, siedemnaście, szesnaście, siedem i trzynaście. Chyba muszę... A nie, nie będę oddalać. Jest ok. I co mamy? Najpierw mamy dziesięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, trzydzieści sześć i czternaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, osiem i dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, <laughs> pięćdziesiąt, jedenaście, jeden i czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, sześć. No i napis. I został ostatni rząd. Dwójka, dziewiątka, piątka, dziewiętnaście i, i osiemnaście. Niestety, najdroższa, bez wygranej.
Więc dzisiaj na wkład osiemdziesięciu dwóch złotych mamy tutaj trzy, siedem zdrapek pustych, a trzy przyniosło wygrane. Zwrot w dużo kasy, czyli pięć złotych. Dwukrotność wygrywamy dwadzieścia złotych i pięćset tysięcy w banku również dwadzieścia złotych. Więc łącznie właśnie na wkład osiemdziesięciu dwóch mamy czterdzieści pięć złotych. No, także wkład się coraz to bardziej pomniejsza niestety. Ale mamy cały czas czterdzieści pięć złotych w grze i właśnie za tą kwotę będziemy drapać zdrapki na części szóstej. Także już Was teraz zapraszam. Mam nadzieję, że za te czterdzieści pięć złotych uda się wybrać coś, coś szczęśliwego i dzięki temu jeszcze, jeszcze trochę coś powygrywamy, może domnożymy. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Ostatecznie wcale nie jest tak źle, jakby mogło być. Także nawet więcej niż połowa dzisiaj wpadła. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do lajkowania, do zostania ze mną na dłużej. No i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa, kochani.